Pan dużo pisze? Czytałam tylko pana Zimę w Tygodniku Wileńskim.
I?
Zachwyt.
Niepewność, Zakochany Mickiewicz, czyli film o początkach polskiego romantyzmu, o tym, jak wyglądały ziemie dawnej Rzeczpospolitej około 1820 roku.
Życie Mickiewicza nie było więc, jak chcą jego pierwsi biografowie, realizacją wszelkich romantycznych ideałów, ale niewątpliwie było prawdziwe, ciekawe i pełne pasji.
Wizerunek wieszcza stał się niejako dźwignią handlu we współczesnych czasach.
W filmie ukazano wiele romantycznych motywów.
Zapraszamy na film Niepewność, Zakochany Mickiewicz.